Będziesz zachwycony tym trikiem. Tylko w ten sposób przygotujesz mielone mięso. Umieść mielone mięso w misce. Zetrzyj na tarce obraną cebulę. Drobno posiekaj pietruszkę. Zetrzyj kilka ząbków czosnku. Rozbij 2 jajka. Dopraw solą, czarnym pieprzem, papryką słodką. Dokładnie wymieszaj. Rozłóż prostokąt z mięsa na papierze do pieczenia. Umyj szpinak w misce z wodą. Osusz liście szpinaku. Drobno posiekaj. Podsmaż na patelni z rozgrzaną oliwą z oliwek. Umieść szpinak na mięsie. Pokrój grzyby w plastry. Podsmaż na patelni z oliwą z oliwek. Dopraw solą. Umieść warstwę grzybów na szpinaku. Posyp startym serem na grzybach. Umieść 5 jajek ugotowanych w wodzie z lodem. Obierz jajka ze skorupki. Umieść na serze. Zwiń ciasno. Odetnij brzegi. Delikatnie dociśnij łopatką od miksera. Umieść roladę na folii aluminiowej w formie do pieczenia. Wlej do miski miód, musztardę, sos pomidorowy, sos sojowy. Posmaruj roladę sosem. Zawiń w papier do pieczenia i folię aluminiową. Piecz przez 45 minut. Rozwiń roladę i posmaruj sosem. Piecz jeszcze 10 minut. Pokrój kapustę w cienkie paski. Pokrój w cienkie paski obrany marchew. Pokrój w cienkie paski ogórek. Umieść w misce z posiekaną pietruszką. W małej misce wlej sos tahini, ocet jabłkowy, olej roślinny, sos chili, dopraw papryką słodką, solą, czarnym pieprzem. Wymieszaj sos z warzywami. Z pewnością ta rolada zgromadzi całą rodzinę przy stole.